To kompleksowy ogólnopolski program edukacji kulturalnej dla szkół i przedszkoli. Filmy z obudową metodyczną pogrupowane są w cykle tematyczne dostosowane do poszczególnych grup wiekowych. Przedszkoli klas 1-3, klas 4-6, klas 7-8 szkół podstawowych oraz dla szkół ponadpodstawowych. Projekt jest realizowany nieprzerwanie od 2006 roku. Tematyka filmów i zagadnień, które przy ich okazji poruszamy, jest zgodna z podstawą programową na poszczególnych etapach nauczania, polityką oświatową państwa oraz wpisuje się w programy profilaktyczno-wychowawcze placówek. Dzięki udziałowi w projekcie przygotowujemy młodych widzów do świadomego odbioru tekstów kultury. Filmy i materiały dydaktyczne stanowią idealny przyczynek do dyskusji na wiele tematów. Cykle dedykowane dla klas 7-8 szkół podstawowych oraz szkół ponadpodstawowych pomagają w przygotowaniu do egzaminów ósmoklasisty i maturalnego. Każdy film z naszej oferty poprzedzony jest prelekcją lub wideoprelekcją. W zależności od grupy wiekowej dostępne są również analiza psychologiczna, scenariusz lekcji do przeprowadzenia w szkole, karty pracy, wideo omówienia filmów lub wideo tutoriale warsztatów plastycznych. Materiały przesyłane są nauczycielom przez koordynatorów projektów w danych miejscowościach. Za przygotowanie programu i materiałów dydaktycznych odpowiada grono specjalistów, aktywnych nauczycieli, metodyków, psychologów i pedagogów, a za kwestie organizacyjne grono specjalistów i pasjonatów z kilkunastoletnim doświadczeniem w edukacji filmowej. Filmy dobierane są starannie pod kątem potrzeb i możliwości percepcji poszczególnych grup wiekowych. Bohaterami filmów zazwyczaj są rówieśnicy naszych młodych widzów, którzy przeżywają podobne przygody, radości, ale też rozterki i trudności. Dlatego proponowane filmy są atrakcyjne dla dzieci i młodzieży. Wiele z filmów zdobyło nominacje i nagrody na prestiżowych międzynarodowych festiwalach filmowych. Chcemy wspierać również nauczycieli i pedagogów, dlatego w ramach Akademii Nauczyciela organizujemy cykliczne, bezpłatne webinary, w ramach których wyposażamy uczestników w przydatne im kompetencje. Zaproszeni goście odpowiadają na ważne dla nich pytania. Uczestnicy webinarów otrzymują certyfikaty. Seans w kinie lub na sali widowiskowej ma w sobie magię, dlatego warto korzystać z tej możliwości. Jednak jeśli z różnych przyczyn udział w seansie stacjonarnym nie będzie możliwy, można realizować program w wersji online lub hybrydowej, również otrzymując dostęp do wszystkich prelekcji i materiałów dydaktycznych.
Cenę biletu dla uczniów ustala kino lub dom kultury realizujący projekt. Ustalona cena zawiera seans wraz z prelekcją oraz dostęp do materiałów dydaktycznych. Nie, zgłosić można zarówno niewielką klasę, jak i kilka, kilkanaście klas. Bo filmy dla młodej widowni to nasza pasja. Głęboko wierzymy, że nauka przez zabawę ma sens. Jako Stowarzyszenie Nowe Horyzonty wspieramy procesy tworzenia filmów dla dzieci i młodzieży, działamy jako dystrybutor filmowy, organizujemy też takie wydarzenia jak Międzynarodowy Festiwal Filmowy dla Młodego Widza i Międzynarodowy Festiwal Filmowy Nowe Horyzonty. Wypełnij prosty formularz zgłoszeniowy na stronie internetowej projektu lub skontaktuj się z koordynatorem projektu w Twoim kinie lub domu kultury. Listę placówek realizujących program także znajdziesz na stronie internetowej. Jeśli w Twojej miejscowości nie ma instytucji realizującej program, skontaktuj się bezpośrednio z nami.